Yo, siemanka, z tej strony MatiPro, dzisiaj będziemy nagrywali odcinek z... Tak jakby będziemy robili mi domek na WNC, bo sobie tutaj gram z kolegami. No i mam nadzieję, że to się nagra, bo na 1.18.2 to często się nie nagrywa z niewiadomych powodów. Ja mam materiały przygotowane na szczęście. Planuję zrobić jakiś fajny domek. Wpierw to coś ogarnę. Chcę jakoś blisko tego domku, to jakoś gdzieś. Nie no, ja bym myślał, że tutaj gdzieś zbuduję. <clears throat> Dobra. To wejście gdzieś niech będzie tutaj. To jest najgorsze, zacząć budowę swojego domku. Czekajcie, widzowie, muszę sobie jakieś zdjęcie włączyć. Nie mam pomysłu zbytnio. No dzisiaj niezwykły jakiś odcinek, bo nie mogę tak jakby nagrać spokojnie, bo co dopiero wróciłem skądś. To jest za blisko zrobię to. A zresztą zbuduję na razie taki czworokąt. Potem będę jakieś ulepszał.
Za daleko. Dobra. Ja bym trochę do tyłu dał. Tak gdzieś o tu. Nie wiem, nie mam jakieś tam zdjęcie na telefonie, ale to... Dobra, wyzwanie na mnie, zbuduj sam domek. Nie wiem, jakoś zaokrąglimy go trochę i tak dalej. Dobra. Jaki jest mój plan? Tutaj bym chciał basen zrobić. Lub taki na środku, pierdyknąć taki niby ten. To też, ej, zresztą. A basen to może być zawsze obok. Dobra, muszę szybko policzyć. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, czyli 10, to było 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Czyli plus 2 to tu będzie, tak? Raz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, jedna, dwa na. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, jedno. Dwie po 11. I to będzie gdzieś takie. Tylko takie wejście. Takie wejście prowizoryczne. Tutaj będzie tynk. To będzie trochę długie. Muszę iść po materiały. Chyba jest dobrze. Wiem, co zrobię. A zresztą to są na drugiej mapki. Oby się tak dało. Dobra, jest. Na rogach to będę dawał. Coś mi tu nie gra. Wszystko perfekto dzisiaj zrobiłem w tym.
Za chwilę się, widzowie, pójdę też pobić, żeby nie był jakiś nudny odcinek. Dobra. Mam konstrukcję na dom i teraz się idę pobić. No nie powiem, że nie, ale lubię się trochę bić. Oczywiście w Minecrafcie, nie w szkole. Siła na 8 minut. Dobra, może być. Rynek. Tak z ciekawości, rynek. Dobra, siła 2. Siła 2. Totem ptysia włożę, żeby go nie zużyć. Święto. Ten tu nie działa. Zarobiście. Właśnie, sobie muszę dać tu siekierkę.
No to chyba się, widzowie, nie pobijemy. A spróbuję iść na inne te. Spróbuję iść na przykład na... Da się jeszcze bić na jaskinia. No nie gadaj, tyle osób na serwerze, a nikt jeszcze za kimś biegnie. Skąd ona wiedziała? Święta. Jeszcze da się bić na elfy. Jezus Maria, ile tu ich jest. Ej, na serio nikt się nie chce bić, czy co? Święta. Co? Gdzie się jeszcze można bić, ale tak, żeby nie stracić itemów. Lodowiec nie spełni arena, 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 arena. U. Dobra. Lecimy to. S? A co nawet nie szczaił, że go bije. Przygotuję sobie drugą siłkę. To ma zero. Jakby nie te lagi też. Cierpliwość się moja kończy trochę do nich. O, dzięki za latanko.
Wow. Ale się boję. Rynek. Ile kosztuje taka mix? Albo 5 koksów. 5 koksów, o Jezus. Maria, zdarzyła się awaria. Jeden koks chociaż. Dobra, to a na sklep. Ognioodporność na 3 minuty. Może też być. Ho, ho, ho. No to życzę im powodzenia. Jeszcze siłka. Gdzie oni są? Ja zmarnowałem przed chwilą dwie potki. No nie wierzę. Szybko mi się potka marnuje. Gdzie on ty? Gdzie on tu jest? No to się wpędziłeś do grobu, przyjacielu. Gdzie on jest? <laughs> Oh my gosh. Ale nie ma. Jakiś chciał sobie, ale nie ma. Jezus, czemu ja sobie nie daję to łowca i 5 kili, chłopie. To już bym miał 4. Dobra, piję to na 8 minut z sobą, ale piję. A dobra, idę. Ty, klaty mi zdjęli. Ja się biję bez klaty.
Patrzcie, teraz szachmat. Kurde, nie trafiłem. Dobra, to nikogo nie ma.
Hej, jak mogę ci pomóc? U mnie kupisz prezenty.
Nikt się nie chce bić, na serio. Jezus. Ale żeś mnie, chłopie, wystraszył. No już miał zadanie wykonane. A sobie pójdę przed tak samo i sobie z rynka odbiorę miksturkę. O! Ja nie wiem, dlaczego on się nie chce bić. Gdzie on jest? A tu. Jezus, cyka te perełki jak jego babcia, kiedy była mała. Rynek. To sobie odbiorę. Właśnie jeszcze mam jako taką. O ty, nie powiem co. On ma źle, bo mu naliczałem się. Dobrze, że on się tepnął. A, no i wyleciał pewnie poza. Czemu oni uciekają? Ej.
Ej. Jezus. Jaka strefka siadła. Gdzie on się wytepał? No nie. No i Alka z nim. Jakby nie widział, że poza linię się nie dba. No ten cymbał mi ją zabił. A, tu sobie wyjdę. Jeśli chce się bić ten cymbał, no to niech tu sobie do mnie przyjdzie. Chodź tu. Jezus, chłopcu ten. <laughs> Jeszcze chyba nie jednego ten Jeffa nie zjadłem. A, została. To mi tak szczerze nic nie robi. Dobra. Jeszcze kilka użyć i mi padną buty, więc no.
No nie dam rady z tym typem. Jezus, ty... Jak se trafisz, to będzie dobrze. O, brawo. Ja uciekają. A spróbujmy inny tym razem. O, ktoś mnie bije. Oj. A, to sobie pie. Ciężki rywal. Dzwonem jeszcze dał. Ten refa. A nie wiem, myślałem, że ja jestem taki kurde łatwy. Ty, bo mi buty padną, no to nie. Szybko zdejmijcie. Jeszcze... Ej, ogólnie zarąbiście klaty już nie mam. A tak ją długo robiłem. Nie no, klaty nie mam. No to trudno, trzeba będzie sobie zrobić. Jalka dom. Widzowie, jeśli wam się film podobał, no to pamiętajcie zalajkować, zasubskrybować. No i to na było tyle w tym dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia jutro. Nara.